Nigdy nie zrozumiem, jak można śmiecić w takim pięknym miejscu. Przecież naokoło jest tyle koszy na śmieci.
Nigdy tego nie uprzątniemy, to potrzeba by armii ludzi.
Wygląda na to, że największymi śmieciarzami są dorośli. Spójrzcie na te butelki po piwie.
No niestety, to prawda.
No.
Wow, chłopaki! Zobaczcie, jakie fajne stare ubrania.
No?
Chłopaki, zobaczcie na to! Jestem jak jakaś złotowłosa.
Julek.
O, Olaf, patrz, jaki fajny stary sprzęt. Może znajdziesz w nim jakieś przydatne części.
Super! Tego właśnie szukałem. Takich mikroprocesorów już nie produkują. Mój najnowszy wynalazek będzie zbudowany w całości z odzyskanych materiałów. Brakowało mi właśnie takiej części. Oto urządzenie, które zrewolucjonizuje świat. Dzięki niemu podróże samolotami już nie będą potrzebne, przez co ograniczymy nasz ślad węglowy.
Olaf, ale co ty wygadujesz? Przecież nie będziesz szedł w starym sitku.
Zobaczcie, ktoś idzie, ma worek pełen śmieci. To chyba ona zrobiła ten bałagan.
Ale chłopaki, ta pani to przecież...
Nie teraz, jeśli złapiemy ją na gorącym uczynku, to zmusimy ją do posprzątania całego lasu. Oli, czy tym starym aparatem da się zrobić zdjęcie?
Chwila, brakuje kilku śrubek i już, a, a nie boisz się, że to pani na, na nas nakrzyczy?
Ola, ma, mam pomysł. Przebierzemy się za dorosłego. Wskakuj te, w te stare ubranie i wchodź mi na plecy.
Chłopaki, ale to naprawdę nie jest dobry pomysł. Ta pani to przecież...
Jeśli nie chcesz pomagać, to przynajmniej nie przeszkadzaj. Co się dzisiaj z tobą dzieje?
Chłopaki, ale to przecież nie jest dobry pomysł. Wy naprawdę nie wiecie, kto to jest.
Dzień dobry, ładna dziś pogoda, prawda?
O, dzisiaj jest piękna pogoda. Dzień dobry wam.
A ładnie to tak śmiecić?
Chłopaki, przestańcie, wy naprawdę nie wiecie, kto to jest.
Kto to jest? Kto to? To ktoś, kto zaśmieca nasze piękne las.
A my jej w tym przeszkodzimy.
Chłopaki! Ogarnijcie się, to przecież pani Mira Stanisławska-Meysztowicz, założycielka Fundacji Nasza Ziemia. To ona zapoczątkowała w Polsce akcję sprzątania świata.
Co wy wyprawiacie?
Bardzo panią przepraszamy, wyglądała pani dość podejrzanie z tym workiem w środku lasu.
Ale chyba wiecie, że wrześniowa akcja Sprzątanie Świata Polska to po prostu tysiące ludzi sprząta lasy, plaże, a ja zawsze noszę ze sobą rękawiczki i worek i też sprzątam gdziekolwiek jestem.
Nasza szkoła też bierze udział w tej akcji.
To bardzo się cieszę, naprawdę, i dziękuję wam, bo przecież sama nie posprzątałabym Polski, prawda? A, a wiecie, gdzie się to zaczęło? W Australii. A ja przyjechałam dwadzieścia pięć lat temu z Australii do Polski, żeby rozpocząć akcję Sprzątanie Świata w Polsce. I tak pomyślałam sobie, o parę lat i posprzątamy całą Polskę. No ale niestety ciągle są śmieci, prawda? Ja tutaj nazbierałam tyle śmieci tutaj w tym lesie. No i, i, i ciągle musimy brać udział w tej akcji. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję, bo sama nie dałabym rady. I wszystkim, którzy kiedykolwiek przez tyle lat brali udział w tej akcji, razem no, możemy posprzątać Polskę. Ale Wojtek Młynarski napisał mi piosenkę. I refren tej piosenki jest taki: posprzątajmy sobie w głowach, by nie śmiecić więcej.
Dzięki pani tysiące dzieciaków w Polsce dba o środowisko. Gdyby nie pani, pewnie utonęlibyśmy w śmieciach.
Bardzo się cieszę i bardzo wam dziękuję. I ja biorę moje śmieci i wyrzucam do pojemnika, a jak nie będzie pojemnika w lesie, to po prostu moje śmieci, te śmieci zabiorę do domu.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. Śmieci uprzątnięte, umieszczone w odpowiednich pojemnikach, a pani Mira to naprawdę wspaniała osoba.
To prawda. Ciekawe, co się dzieje z pojemnikami, których używamy na co dzień.
Chyba gotowe. Teleporter powinien już działać. Mówiłaś coś o miejscu, w którym lądują zużyte opakowania? To będzie cel pierwszej na świecie teleportacji.
Olaf! Olaf! Gdzie jesteś?
Olaf?
Cześć, załoga.
Nie, nie uwierzysz, on naprawdę to zrobił.
Ta maszyna Olafa do teleportacji naprawdę działa!
Chcecie powiedzieć, że Olaf był tu przed chwilą, a teraz go nie ma?
Tak!
Zadzwońmy do niego, mam nadzieję, że ma włączony komunikator.
Juhu, jestem genialny! To działa! O, ktoś dzwoni!
Halo, Olaf? Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Jestem cała, ale chyba stąd się sam nie wygramolę. Wysyłam wam współrzędne.
Okej, wiem gdzie jest. Wyruszamy, musimy go odnaleźć.
Olaf, gdzie jesteś?
To gdzieś tutaj.
Olaf!
Mam bardzo silny sygnał, szukajcie go.
Olaf! Gdzie jesteś?
Olaf!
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 Nic nie słyszę. Gdzieś tu. Jest bardzo, bardzo blisko. Olaf!
Olaf! Olaf!
Słyszycie go?
Tu jest!
Gdzie jest? Cały? O. Jak się masz, Olaf? To jest ten twój wynalazek? No nieźle, ale musisz go chyba dopracować.
Ile tego tutaj jest? Chyba muszę ograniczyć zakup mojego ulubionego soku w małych butelkach.
Dobrze by było. Na szczęście twoja butelka prawdopodobnie trafiła w to miejsce, dzięki czemu zostanie przetworzona i ponownie wykorzystana. Ale żeby to się stało, musimy segregować śmieci. A wiecie, jak to robić? Wiecie, do których pojemnikach wrzucać jakie odpady?
Oczywiście nazywamy się RECYKLERSI, jesteśmy specjalistami od recyklingu. Do niebieskich wrzucamy papier.
Do żółtych pojemników wrzucamy tworzywa sztuczne i metale.
Do zielonych pojemników wyrzucamy szkło.
Widzę, że sprawy recyklingu macie świetnie opanowane. Należy też pamiętać, że są jeszcze brązowe pojemniki na bioodpady pochodzenia roślinnego oraz specjalne pojemniki na elektrośmieci, które są szczególnie niebezpieczne. Wiecie co? Chodźmy w jakieś przyjemniejsze miejsce.
A co możemy zrobić, żeby na świecie było mniej śmieci?
Każdy z nas może w swoim własnym domu wprowadzić kilka prostych nawyków.
Na przykład zamiast wielkiej torby foliowej zawsze warto mieć przy sobie torbę płócienną. Ona jest bardzo wytrzymała i bardzo, ale to bardzo łatwo ją wyprać.
U nas w domu pije się wodę z kranu. Dzięki temu nie zaśmiecamy planety plastikowymi butelkami. Jeśli kupujecie jakiś napój, zadbajcie o to, żeby był w szklanej butelce. Mam pomysł, zaraz wracam.
Okej, to pa.
Nie warto też kupować sprzętów i zabawek, które szybko się psują. Szczególnie groźnymi odpadami są baterie i elektrośmieci, które też mają swoje pojemniki.
Fantastycznie. Jeżeli wprowadzimy te nawyki, to naprawdę świat stanie się przyjemniejszym do życia miejscem i tych śmieci będzie dużo, dużo mniej.
I już takie akcje jak sprzątanie świata w ogóle nie będą potrzebne.
Byłoby wspaniale. O, zobaczcie, chyba Olaf wraca.
Mam pomysł! Zróbmy trochę tych woreczków z, fi- z firan i rozdajmy je ludziom w sklepach. Może dzięki temu część z nich zrezygnuje z tych foliowych toreb.
O, świetny pomysł!
No to może zabieramy się do roboty. To było naprawdę proste.
O, patrz, i twoja mama i siostra.
Dzień dobry.
Cześć mamo, cześć
Dzień dobry.
Dzień dobry, co porabiacie?
Nic wielkiego, ratujemy świat przed zagładą, a w wolnych chwilach testuję wynalazek do teleportacji.
Macie dla mnie jakąś tajną misję?
Spokojnie, jak będzie jakaś duża akcja, z którą nie będziemy sobie dawali rady, to cię na pewno wezwiemy.
Kochani, jak skończycie, to pomożecie mi wnieść tę torbę z zakupami. Aha, Olaf, jak wrócisz do domu, to pomożesz mi rozwiesić nowe firanki, które wczoraj kupiłam.
Ups.
No, co my tam mamy? Chleb. O, orzeszki. Winogrono
Winogrono.
i mandarynki. Teraz widzicie, ile można zaoszczędzić plastiku na wielorazowych torebkach.
Olaf, czy ty wziąłeś moje nowe firanki?
Ups, musimy kończyć.
Ups, musimy kończyć. Pa!
Pa!